Dawno temu opowiadałem o swoich wrażeniach z gry, która miała bardzo silne przesłanie antywojenne i było to Spec Ops: The Line. Jest jedną z najlepiej wspominanych przeze mnie produkcji. Jest to tyle ciekawe, że zrobienie gry, która potępia działania wojenne i jednocześnie daje graczowi do ręki wirtualny karabin i każe zabijać przeciwników, brzmi jak coś niemożliwego do osiągnięcia. Dlatego dzisiaj chciałbym opowiedzieć o innej grze, która próbowała przemycić podobne treści i to cztery lata wcześniej niż wspomniane przeze mnie Spec Ops: The Line. Mowa oczywiście o Haze na PlayStation trzy, do której przymierzałem się już od jakiegoś czasu, a która ostatnio została mi przypomniana na Facebooku. Zatem niech będzie Haze. Haze to już na pierwszy rzut oka kolejna pierwszoosobowa strzelanina, w której gracz wciela się w rolę kosmicznego komandosa i ma za zadanie wystrzelać wszystkich przeciwników, kimkolwiek by oni nie byli. To, co jest charakterystyczne dla akurat tego tytułu i na co zwraca uwagę Wikipedia, to fakt, że gra miała być Halo Killerem, czyli innymi słowy odpowiedzią na Halo trzy wydane na Xboxa trzysta sześćdziesiąt rok wcześniej. I nie wiem, jakim cudem miałoby się to stać, ponieważ Halo to gra bardzo dobra, a Haze już niekoniecznie. Drugą ciekawostką jest to, że Haze był według twórców inspirowany czasem apokalipsy, co potwierdzałoby jego antywojenne przesłanie, o którym mówiłem we wstępie. I nie wiem, jaką wersję filmu Coppoli oglądali scenarzyści, ale... Ale ciężko jest tu się doszukać analogii, a już tym bardziej antywojennego przesłania, zwłaszcza że gra traktuje o nakurwianiu z karabinu we wszystko, co się rusza. Oczywiście konstrukcja fabuły polegająca na tym, że w toku rozgrywki okazuje się, że strona konfliktu nie jest wcale tak słuszna, jak może się wydawać, ma na celu umożliwienie spojrzenia na to starcie z dwóch różnych perspektyw, ale tak naprawdę nadal jest to po prostu gra o strzelaniu.
Ale od początku. Jestem żołnierzem walczącym po stronie megakorporacji o nazwie Mantel, która walczy z rebeliantami, w sumie to nawet nie wiem o co. W każdym razie korporacyjna propaganda wtłacza do głowy żołnierzom, że walczą po dobrej stronie. Ale to nie wszystko, bo oprócz tego wypełniają też ich organizmy narkotykiem o nazwie nektar, który sprawia, że nie tylko lepiej wypełniają swe żołnierskie obowiązki, ale też zmienia się ich percepcja w taki sposób, że nie postrzegają swoich działań jako brutalne i nieprawe. I w sumie byłby to całkiem ciekawy koncept, gdyby zrobić to dobrze. Osadzenie gracza w roli nieświadomego żołnierza, który jest przekonany, że walczy w słusznej sprawie, a tak naprawdę walczy w imieniu bezwzględnego agresora? Zwłaszcza, że gdyby ograniczono się jedynie do subtelnych wskazówek, że coś jest nie tak, jak na przykład zawodzący czasami aparat dozujący nektar, który co jakiś czas sprawia, że niezakłamany obraz rzeczywistości dociera do świadomości mojego bohatera. Ale niestety podjęto decyzję, że należy to zrobić chujowo i całkowicie zrezygnować z elementu zaskoczenia i fabularnego twistu. I nie mówię tu nawet o tym, że wesoły oddział napompowanych testosteronem agresywnych szympansów biega po okolicy, strzelając do wieśniaków i wyzywa ich od czarnych charakterów, i to dosłownie, ani nawet o tym, że rzekomy antagonista wygląda tak naprawdę jak pan Józio z taksówki, w którego oczach można wyczytać, że marzy o weekendowym wypadzie na ryby. Mam tu na myśli fakt całkowitego odkrycia fabularnej zagadki i zdradzenia jej w filmie otwierającym grę. Po trzech minutach od uruchomienia Haze można się dowiedzieć, że mniej więcej w połowie przejdę na drugą stronę konfliktu. No przecież czy to jest jakiś żart? Jak można umieścić taki spoiler na samym początku gry? Jakby komuś jeszcze było mało, to to samo jest napisane na pudełku. Na pudełku jest napisane, że w trakcie gry zmienia się stronę konfliktu. To jest tak, jakby na pudełku od Quake'a cztery było napisane: przybył na Marsa jako Marine, odleciał z niego jako Strogonow. No przecież jak można tak odkryć fabularne zaskoczenie we własnej produkcji, zwłaszcza że, tak jak wspomniałem wcześniej, była szansa, żeby to naprawdę fajnie poprowadzić, jeśli zrobiłoby się to umiejętnie. Nawet był w grze taki moment, który mógłby stanowić podwójny fabularny twist, ale nie! Wszystko jest tu na talerzu i całkowicie oczywiste. Źli są źli, dobrzy są dobrzy, a jedyne, czym gra chce szokować i zaskakiwać, to sceny samobójstw po odłączeniu aplikatora nektaru. I już nawet nie chcę wchodzić w szczegóły fabularne dotyczące tego, jak rozgrywa się cała historia, bo szkoda na to czasu. I gdyby chociaż Haze był dobrą strzelanką jak Doom albo Quake, to pewnie przymknąłbym oko na te fabularne absurdy i żenujące dialogi, ale nie.
Haze do tego wszystkiego jest tak bardzo zwykły, jeśli chodzi o strzelanie. Biegam, wciskam trigger, nie odczuwam żadnej ekscytacji z tego, co dzieje się na ekranie. Nie mam żadnej radości, żadnej zabawy. Może wynika to z faktu, że moi przeciwnicy to kompletni idioci, którzy ochoczo wbiegają w dzwon albo kontener, którzy ostrożnie, powolnym krokiem schodzą po drabince, nie zważając na ostrzał, którzy dobrowolnie wskakują do dziur w moście albo niczym Terminator w Terminator dwa ładują się do zbiornika z rozpuszczonym metalem. No i oczywiście nieśmiertelny brak umiejętności strzelania do przeciwnika z najbliższej odległości. Oczywiście dotyczy to nie tylko wrogów, ale też sprzymierzeńców, którzy nigdy nikogo nie mogą trafić, a kiedy w misji z pojazdem sam zajmuje miejsce na działku, żeby jakiś użytek z niego zrobić, to towarzysze broni zamiast wsiadać do auta w chaosie rozbiegają się po okolicy. I najgorsze jest to, że nawet nie można się ich pozbyć, bo kiedy wypierdolić ich z górskiej kolejki, to i tak po pewnym czasie w magiczny sposób ponownie się materializują. I rozumiem, że gra była projektowana tak, żeby mogło w nią grać kilka osób, co nie zmienia jednak faktu, że chujowe A I jest chujowe. I nie można tego nazwać inaczej. Oczywiście to nie wszystko, do tego trzeba dodać te cudowne gamingowe zabiegi jak niewidzialne ściany, które uniemożliwiają mi wejście na niewielki pagórek albo wydostanie się z maleńkiego bajora. I pewnie myślicie sobie, że to tutaj to nie jest niewidzialna ściana, tylko jest tam głęboko, a bohater po prostu nie umie pływać. Nic bardziej mylnego. Bohater pływa niczym karp przed Bożym Narodzeniem w rozmieszczonych we wszystkich marketach zbiornikach, tylko jakoś tutaj nie chce mu się przedostać na drugą stronę. Interesująca jest też miejscami strategia ataku, jaką podejmują moi oponenci. Czasami postanawiają zaparkować swój opancerzony pojazd na głowie mojego nieszczęśnika i tak stoją, aż któraś ze stron nie straci cierpliwości albo coś nie wyleci w powietrze. A innym razem wykazują się trudną umiejętnością strzelania przez ściany. Chociaż ja też nie mogę narzekać, bo wachlarz moich sztuczek jest równie szeroki i na przykład potrafię zakopać minę w drewnianej podłodze. Chociaż te wszystkie zabiegi nie mają najmniejszego znaczenia, kiedy okazuje się, że świat się kończy, a pod nogami próżno szukać podłoża. Dobra, dosyć już pastwienia się nad tą nieszczęsną produkcją, bo w sumie jest to trochę smutne, ponieważ Haze jest kolejnym dowodem na to, że gry jako medium do przemycania istotnych treści jest mocno ograniczone i mimo najszczerszych chęci zrobienia czegoś wartościowego i ambitnego, twórcy ponieśli ogromne fiasko i wcale nie z powodu takiej sobie oprawy, o której nawet nie opowiadałem, ani też nie z powodu technicznych niedociągnięć. Wszystko to wynika z faktu, że fabuła w grach od zawsze jest na doczepkę. To znaczy w pewnym momencie trzeba było graczom jakoś uzasadnić, dlaczego mają biegać, skakać i strzelać. I zrobienie tego w taki sposób, żeby nadać grze jakieś głębsze znaczenie, Żeby wybijała się ponad to wciskanie guzików i reagowanie na to, co pojawia się na ekranie, jest niebywale trudne i tylko w nielicznych przypadkach udało się osiągnąć sukces na tym polu.